Witam was bardzo serdecznie z tej strony pięć groszy pięć reszta, to kolejny odcinek serii Zagrajmy w Medieval dwa Total War. Teraz zawalczymy sobie o Paryż, będziemy bić się o Paryż, który należy do nas, a Francuzi go oblegają. Proszę państwa, to jest pierwszy chyba taki w historii świata, w historii, no historii, że Francuzi chcą odbić Paryż. Oni chcą odbić, nie chcą uciekać z Paryża, oni chcą go odbić. To jest w ogóle przeczy historii wszystkiemu. Znaczy mi się, znaczy, jak, jak uciekną, to będzie prawdziwa <laughs> historia, ale...
Treachery! Santoro opened our gates to the enemy.
O!
May he rot in hell.
Miło, że mogłem się rozstawić. Bardzo miło. A może jednak go odbiją, bo tak jakby no... Nie mogłem się rozstawić. Dobra, oni są z tej strony, to lećcie tutaj. Oni są z tamtej strony, więc niech lecą tutaj. E, ci są z tej strony, niech tu szybko przylecą. E, tak, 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 tak. A ci to... A, <laughs> okej. Okay. Są tutaj, okej. Z tamtej strony tutaj. Mm. Tutaj. E, ci sobie przyjdziecie mi na prawą flankę, wy, wy, wy na lewą flankę, wy zostajecie w miejscu się nie rusz, w miejscu się nie ruszeta, ty dmiesz wróg i rozpoczynamy wojnę. Jakoś tak... Co za taka duża wieża? Jakaś dziwna... Co to jest? Wieża obrończa. Was ist das? Ej. Nie rozumiem. Co to jest za tej cholery? Mury mi jakoś obrywają? Co, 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 co trzydzieści sześć procent czego? Ha. Obrażenia. Haha, zaraz zniszczę. Zniszczę ją. W sumie mi to na rękę. Dawać, dawać. W sumie chciałbym, żeby ona weszła. Zostawcie ją, zostawcie, zostawcie. Coś... Słyszę, jakby coś strzelało.
The enemy siege tower has reached our walls. May God keep our swords sharp.
Czekajcie, no coś ewidentnie strzela. A, wieża z balistami. O, tak. Dobra, weszli. E. Oni, oni nie używają taranów? Są tak, aż tak głupi? E, dobra, kuszę, kuszę, kuszę. Zając auf Position, auf Position, panowie.
No. Dobra, tak. No niestety mi się chyba kawaleria tutaj nie przyda. Yy, ale cóż. Dawać ich. Chcę ich zmiażdżyć. Hm. Ja ciekaw, kto wygra. O, moja balista w nich strzela, widzę. Nie. A gdzie są ci kusznicy? O, są, przyszli. Dobra. Teraz ich ostrzelajcie. Zróbcie z nich durszlak. No. Chciałbym to zobaczyć. Tutaj, wiecie co? To nie głupie. No, to oni tam dopiero idą. Jakoś tak w... Nie widzę, żeby chociaż te strzały jakieś dochodziły. No i gdzie oni są już? Dobra, są już blisko. Nie. Tutaj zejdźcie, bo z... żal dupę ściska. Eee, strzelać tutaj. Trochę odejdźcie, żeby wszyscy strzelali. Ognia. Dobra, nie, nie, nie. Tak. I przodem. Hop, hop. Bardzo zmęczony, no, w sumie. No, dmi, dymaj róg. A wy mi tu ich wyżynać. No, Francuzi oczywiście, no muszą uciec, to jest niemożliwe, że Francuz bez ucieczki to nie Francuz. Chociaż raz w życiu musi uciec. Chociaż raz.
The enemy general is no true man.
<laughs> No, już generał uciekł.
He flees the field of battle and abandons his men to their fate.
No nieźle. Uuu, cholercie, milicja.
Look how our cowardly foe runs! It is time to press the attack.
Halt? <laughs> Zrobimy to w inny sposób. Ja nie lubię dawać ucie uciekać swoim wrogom, bo wtedy oni mnie coraz bardziej nie lubią. A tak to nic nie powiedzą. No, chłopcy, wyjście. Co? Co się stało? Nie rozumiem. Mówię, a. No, właśnie, o to mi chodziło głównie. Mm. Oj, <laughs> wieże, to jest, wieże z balistami strzelają, a to ja jakoś nie lubię, jak strzelają wieże z balistami. Ogółem jak balisty strzelają i są blisko moich żołnierzy. To to ma daleki zasięg. <laughs> Za daleki. Mm.
Um, um. No gdzie to strzela? Jakby tu tak strzelił. On to, to strzeliło, czy mi się tylko wydawało? Proszę powiedzieć, że mi się wydawało. Dawaj. A to co to ma być? Wy sobie żarty stroicie. Jezu święty. <laughs> No Jezu, no co, no trzeba poczekać, choć zobaczmy, jakiego generała zabiliśmy. Francja, jak kapitan Jakłop. Jakłop? Czy Jakłop? Nie wiem. Ale wygląda tam jak Turek trochę. Dobra, biegnijcie w razy trzy, ja nawet nie, nie chcę na to patrzeć, bo wiem, że to się skończy źle dla Francuzów.
This is a clear victory that goes to only men of great virtue and valor.
Dziękuję. pięćdziesiąt do sześciuset trzydziestu jeden. No, jest dobrze. Chyba... Chyba... Zdecydowana wygrana.
Faith and courage has made us victorious.
U.
The enemy lay siege, my king.
Mongołowie?
We must.
<laughs> Jezu święty, co?
The enemy has laid siege.
Co to? No tak, Riazan, idealnie. E,
Struggle if you like. I will take.
e,
You will have no... We will not rest until you relent, one way or another.
e. Dania Mongołowie. <laughs> Wojna no w sam raz, no.
Face me in the... I look forward to an honor, my king. Was it your brother I killed?
O Boże święty.
You all look alike to me. Honor and courage, soldiers.
Król Aleksy.
We, yes, my Yes.
Tak z ciekawości. Dużo, dużo tego, dużo, dużo.
Struggle if you like. I will take your life. An honor, my king.
O, to Jezu święty, ile tego jest? Tak głupi. Dyplomata mi się tu przyda, <laughs> bardzo mi się przyda. Może mam tu jakiegoś agenta w pobliżu, oprócz szpiega.
Yes.
Ku cholera. No przejdźcie. <laughs> Jezu święty, to jest... Bez...
You will have no right.
No bez przesady.
Once you are my prisoner.
Słucham? Co to jak... Eee,
Struggle if you like. I will take.
tak z ciekawości.
You will have no rights.
No.
Was it your brother I killed?
To to <laughs> u nich jakoś chyba...
My master will reward me.
A ten co mnie zaatakował... A, nawet generała nie ma.
Struggle if you like.
Mm.
I will take your land.
And women, regardless.
Eee, pole bitwy. <laughs> Fajnie! Znaczy, że morale ma tyle więcej niż...
Your will, my king. Honor and courage, soldier.
Niż, niż jest powietrza, znaczy azotu.
March to war.
No. Znaczy, jakie wycofać? Ja nie, nie znam tego słowa.
An honor to serve, my lord.
Automat. Dziękuję, Berno jest moje.
God has delivered us unto victory!
Co mam, to jakieś są żarty?
A noble way to claim these lands.
Ja bym gówno, żebym zrabował.
Victory!
No to łączne obroty. No. <laughs> dwa tysiące sześćset coś. No to może jakbyście mi to dali, to bym...
Orders, my king. Men, march!
Oj, nie róbcie sobie żartów, proszę was.
I come and fight me, you coward!
O! Znowu to samo. I znowu dupa będzie. Armia. Nie, nie, ciebie tam nie dam, bo ty to spierdzielisz. Yy, osiemdziesiąt siedem.
Yes,
Hmm.
my king.
No, <laughs> co jest? Jaka, jaka ekskomunika? Przed chwilą byłem ułaskawiony. No. <laughs> Nie, nie lubię tego, jak ja strasznie tego nie lubię. Agenci, kupiec.
My king?
Idź sobie.
You have spotted a business opportunity?
No, tam nie ma, nie, <laughs> nie, nie, już mam, mam dość.
Who is my target?
Ty chociaż bądź fajny. Cholera.
An honor, Lord. Tomorrow's journey awaits.
O nie. No jakieś jaja.
Talk is cheap. Come face me!
Dobra, co mi przyniesie tura? Czyżby przegraną? Tak jakoś mi się wydaje, że coś tam... Przykro mi, ale tam powiedzmy tysiąc moich na dziesięć tysięcy ich to jest... Ej. Nie. Nie. <laughs> Y. Mam szansę, mam szansę.
At your service. It will an honor, my king.
A może i nie.
That is cowardly.
O!
Fight! You will have no...
A.
Was it your brother?
Dupa.
Was it your brother?
<laughs> Jak...
An honor to serve, my lord.
Straszna dupa.
With honor, yes, my king. Honor, yes, my king.
Dwa oddziały, chociaż może z nimi coś tam powojuję.
Orders, my lord.
Co tak strasznie się w miastach dzieje?
Of course.
Co się dzieje? Nie rozumiem. Zniszczenia? Ja nic nie widzę. Górnictwo, no to wpływy, no to... Niepokoje. Nędza. Gówno nie nędza. Jak tu jest jeszcze może jakieś... Nie, no to jest, jest dobrze. W zamkach to jest wszędzie dobrze, to widzę.
Not even royalty escapes God's
Judgment. Orders, my king.
Yy, odwołam tych dwóch. No właśnie, dobrze.
Forward.
Yy,
We go no further this day.
Okej.
Making orders, my lord.
Ci się połączą. Hmm. Ty, ty i ty i ty się połączycie.
We shall not relent, ever! My king.
Z tamtymi.
I will make them fear you.
Yy.
Yes.
No stąd nie będę zabierał, bo zaraz będzie buncik.
Yes.
Ech, cholera.
Forward!
Sire.
Coś tu jest jeszcze niemieckiego.
Moving quietly.
Come and face the might of the Reich Incarnate.
To mnie nie satysfakcjonuje, naprawdę. O.
See you dead, hidden. Talk is cheap.
Mmm.
Come face me.
Misja nieudana?
Name the field of battle.
No to zrób coś. Łatwo powiedzieć. <clears throat> Moje wielkie królestwo jest troszkę w opłakanym stanie. A to jest chyba najgłupsze, co mógł zrobić. To...
To the walls! Our enemy has laid siege!
Chyba, że wszyscy... Hmm. Co mnie to nie dziwi. Ale no już anulował.
The enemy lays siege, my king!
<laughs> Tak. Cóż. Jaki Torkel? Nie stać mnie. Francja. Reims. Reims. To co wam wszystkim chodzi? Nie roz... tysiąc dziewięćset osiemnaście, koniec pierwszej wojny światowej. Kara podatkowa. Ja... A, rozumiem. Sam bym się zdenerwował. Widzę, że tutaj swoje możliwości żem przecenił. Finansowe. Wszędzie. Jak to się buduje, to niech się buduje. No oczywiście wszędzie żem się przecenił z moimi finansami. Ale cóż, yy, jakoś to trzeba będzie naprawić teraz.
My king. Of course.
Mm, to też, ale to będzie już w miarę ciężkie. Ach, a jak tam moi kochani, ulubieni, wysławiani wrogowie.
Your will, my We march. Yes, my king.
Can I help?
Chłopie.
Have you come to offer surrender? Are you testing my patience or my sanity?
Hmm. Hmm. Nieograniczenie bogaty, najsilniejsza reputacja wątpliwa. <laughs> Jedyni wrogowie ja.
We do not seem to agree on much.
Eee, nie no, fajnie jest, no.
An honor, my Your will, my king.
Mi się to podoba. Nie wiem jak wam. Dla mnie to jest takie pozytywne.
At your service.
Trzeba zawsze patrzeć optymistycznie. Co tam, że milion walczy z armią, która jest najpotężniejsza ze wszystkich armii, która ma łącznie około dziesięć tysięcy żołnierzy.
Która... O dobra, już mam dosyć, nie mogę wytrzymać. Która mnie rozpierdzieli z palcem w dupie.
Your will shall be obeyed. My king.
Tutaj.
Yes. Joining forces.
No, to jest zawsze jakaś armia.
Get marching.
Ja ją wyślę też tam.
Move out.
W końcu, w końcu jakoś się przed nimi obronię. W końcu... W sumie nie wiem, czy... Z tego co pamiętam, to oni chyba przychodzą tak z dupy cały czas. Hmm. Co się dzieje mi z kasą? Nieważne czy... No, zabiorę, to i tak mi oni ją zabierają. Co się stało? Gdzie się coś buduje? No nie. W sumie nawet lepiej może. Cholera jasna. Coś się nie zaczęło jeszcze budować. O tak, to byłem wdzięczny, jakbym to anulował. Dobra, ten wielki Nexus. O! No. No dobra, to, to mi zostało. Tu już jeszcze o tyle plus. Hmm. Naprawa. piętnaście i piętnaście. No to mogę, ale to już mnie nie stać. Że Paryż mi się nie zbunt...
We go no further this day. God will protect those who stand courageous.
Wszystko mi się buntuje, no cholera, dlaczego? Głupi papież! No sz... Ekskomunikę mi nałożyć teraz dwadzieścia procent, to wszędzie mi waży prawie, prawie. Ale tracę strasznie na tym. Trzy miasta już straciłem.
My lord, some traitorous wolf has opened our gates to the enemy.
Muszę je odbić. No fajnie, jest znowu oczywiście rozstawianie do dupy.
You must defend our gates.
Bo go nie było. Czemu oni mają tu jakieś super... Zastanawiam się cały czas, dlaczego oni mają takie... Tak, wieża z balistami jest zarąbiście. <laughs> Chciałem powiedzieć, że wiecie chyba co, ale kultura osobista też obowiązuje, nawet Polaka. To jest, to jest dziwne. Tak. Tak. Tak, tak. Tak, tak. Dmij wróg. Nie dymaj, tylko dmij. Okej. Co to jest? O, wy możecie zostać. E, łucznicy. Tutaj. Wy tutaj. Wy tutaj. Jeszcze jedna no, ekipa. O. Dobra. Już, już. Komu w drogę, temu w czas. No. Baliściki moje. Shooten.
W sumie moglibyśmy jedną zniszczyć. Byłoby naprawdę fajnie. Dawać no, z szutem.
Our cunning foe has reached our walls with their siege tower. We must repel the invaders.
Halt. To mi się nie podoba, na cholerę. Nie, wy nie. Wy tam nie możecie zostać. <laughs> Nawet ja zabraniam. Wy tam. Eee, Co wy tu robicie? Hmm. Czy tu są do jasnej cholery tylko... O Jezu święty. Ktoś tu jeszcze może przyjdzie, czy tak to będzie przegrana tutaj? Chwila. Bo tak nie może być. A, jeszcze mi nawet żołnierze nie doszli. A, kusznicy są tutaj. Do dupy. Naprawdę strasznie do dupy. Mogę to przegrać. Czekajcie, in, in. Cholera, muszę zrobić taki kontrataczek. Nie no, jak się w nich wpierdzielę, to, to już jest przegrana. I to strasznie szybko. O, jest. Weź, weź, hop, hop, hop. Dawać ich, dawać ich. Dobrze. Dobrze. Teraz pauza. Nie, ci to się trzymają, widzę. Kusznicy? Już nie, no właśnie, <laughs> tak się... Że to coś głupi strasznie, czy co? Wy tutaj. Tutaj, bo tu się włamali już do nas. Hmm, fajnie. Yy, dobra, to wy też się tu wpierdzielicie. Wy wejdziecie od tej strony. Dobra, dawaj, dawaj. Jeszcze jedni, żeby mi się przydali jacyś, że tu się... No nie, to są najemnicy. Tego, że nie ci, co potrzeba. Dobra, widzę, że... Tu szutam, tu szutam.
By the grace of God, our men have slain the enemy general.
A. No, kocham te balisty, naprawdę.
Troops will lose their will to fight.
No teraz to... Każdy by się chyba no, takich fajnych, ładnych gości rzucił. Oczywiście kobiety. No i geje, no to ja zapomniałem. Przebiegnijcie po nich. Zakończcie z tym. Nie strzelać w nich! A, cholera. Chyba wyłączę zaraz te balisty. O, jak się ich pozbyłem. Wow.
Nie, dobra, dobra. Wiesz co, jednak się wróćcie, wróćcie się, nie, to jest złe. <laughs> Jakby jesteście poza bazą. Czy wy do jasnej cholery nie potraficie wyjść do własnej bazy? Bo jak jesteście poza, to jest... Kuźwa. No. <laughs> Ja proszę, to naprawdę tak dużo? Kto jeszcze? Rzućcie się na nich. Tam balista nie ma zasięgu.
Look how our by the Lord, our foe.
Koniec. sto. I po co to było? I na co wam to było? I na co wam to... O, oszukiwać miłość. <laughs> Strać.
Enemy lies defeated!
W sensie fakt, fakt oni... Okej, mi to nawet pasuje. No, nie macie mnie w dupie, no dobra. To mi nie pasuje. Ech, cholera. Może sobie przywrócić ekskomunikę. Znaczy... Odwołać siebie ekskomunikę. Nie, nie mo- on mi nie może akurat zginąć. Ale on zginie, no.
Splitting our force, my king.
Mm. <laughs> Tylko Polska stanie po ich stronie, ale się zdenerwuje.
We shall not abandon the cause. Regroup! Be ready to move in the morning, men.
Mm.
Do not rout! Rally to me! Regroup! Stopping overnight.
Dobra, zobaczę, co się da tu zrobić, czy w ogóle ja to przetrwam. <laughs> Ale mi się wydaje, że to jest już... Na tym froncie to jest przegrana sprawa. W ogóle, jak się Mongołowie pojawiają, to zawsze mają taką dużą armię, ale ta armia jakoś tak... im się jakoś... No jakoś tracą tą armię, nie pamiętam jak.
Wait my order.
I to w miarę szybko.
The enemy have brought up more men.
Z tego to całe...
They hope to make up in numbers what they lack in skill.
Z tego to... co pamiętam, to mają dużo kawalerii strzeleckiej. A. Jednak nie. To są ci łucznicy. To wszystkie to łucznicy? No to... Kuźwa. <laughs> Sorry, to kuźwa. To nie jest przekaz. <laughs> Hop. Pobawimy się. My też. Yy. Zaraz będziesz nauczył się słowa kuźwa i szponuje. Nie. Nie jest tak, żeby nie było. Dobra. Dymaj wróg. No, panowie. Z buta.
On! Mm, to na lewo i no, teraz na prawo jeszcze są. O, <laughs> dużo, dużo tego tak sobie teraz patrzę. No jak to mi się... A, myślałem, że są trupy. E. <laughs> No! Cela mają chłopaki niezłego. Było blisko. <laughs> Ale śmierć. O właśnie, co chciałem powiedzieć. No dawaj ci. Dobra, za szybko troszkę. Co, pięć? Jak? Z kiedy to się stało? Pff, jak oni mi ich tak miażdżą? Czemu oni mi ich tak miażdżą? O. A. Generał. Postrach. Max. Ja się idiota łudziłem, że coś strzelam. No i mój nawet generał pewnie zaraz przybiegnie. Co jest ciężkie, żeby generała uciekł.
This is no way for a true son of the North to fight.
No. No, z siedmioma ludźmi uciekał, to już jest naprawdę.
Our general runs before the enemy, leaving his troops behind.
No cóż. Nie no, ja byłem nawet już pewien tej przegranej.
Defeat is a swallow. Next.
No, siedem siedem siedem, liczba Boga. Bosko mnie zabili. Jeszcze lepiej było dać ten automat, żeby się nie upokarać. Hmm. Miło. Naprawdę fajnie, tylko że... O, przeżyłem. A, tak. <laughs> No, tylko, że przeżył? No, no. Tak, że mi jeszcze było stać. Yy.
An honor to serve, my lord.
Zrobię coś, co powinienem dawno, tamtym.
With honor.
Kurczę, tamten miał potężniejszą armię. Dajcie sobie ze mną spokój, co?
Struggle. Was it your brother I killed?
Bo ja nie jestem dużo warty.
You all look alike.
An honor, Lord. You may speak, but I should not expect us to agree.
Yy.
On a different day, we may.
To no czemu?
You have something further to speak of?
Te mapy. Tego nie będzie. Dajcie mi takich frakcji. No mogę zaatakować teraz frakcję. Frakcję. Polska. Nie, nie, to, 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 nie, nie, to nie przyjdzie w tym wypadku. Hmm?
Speak not of this now.
No,
It seems talk accomplishes little.
to jest takie niemiłe. Dobra, ale reszta przygód pana Groszka już w kolejnym odcinku. Dziękuję i cześć.